Faktycznie. Muszę sobie zrobić kolejnego, bo chyba wrzuciłem Ender Chesta do Ender Chestów. Jeśli miałeś Creative'a, to nie masz achievementów. No właśnie nie miałem. Tego jestem zaskoczony, dlaczego mi one nie chcą wpaść tutaj. Początkowo myślałem, że dlatego, że miałem Xboxa włączonego, ale chyba nie. Super. Super. Ej, co jest? Nie wierzę, ja po prostu w to nie wierzę, moi drodzy. Nie wierzę. O, ludzie kochany! To sandstone. Jak sandstone? Skoro on na mnie spadł! Sandstone nie ma grawitacji! Boże, Bedrock jest takim gównem, że to szok. Tak, widzę, że fajna miniaturka świata. Aj, dobra, koordynaty przynajmniej będę miał zapisane. Weźcie, zapiszcie, moi drodzy, koordynaty, jak możecie, to mi napiszecie na czacie, dobra? Dzięki, byczki kochane. Ja spróbuję tutaj kilofem, jak mi piszecie, ale nie wiem, to absolutnie bez sensu. Zostały mi chyba tam 3 serduszka około. Dokończcie, moi drodzy, zdanie, które zacznę. Bedrock to... No właśnie. Ale ładnie tutaj kończycie, dzięki.